Mówi się, wybierz zawód, który kochasz, a nie przepracujesz więcej ani jednego dnia. Ale czasem wymaga to wielu lat pracy, wysiłku i determinacji, żeby osiągnąć ten komfort. W tym programie rozmawiam z kobietami, które osiągnęły ogromny sukces. A moim dzisiejszym gościem jest Ewa Jędrzejewska, założycielka marki salonów optycznych Veni Vidi. Witam Pani Ewo.
Dzień dobry.
I witam też Turbo, Pani towarzysza i z tego co wiem również współpracownika.
Tak.
Ale o tym to może później. Najpierw zajmiemy się Panią w takim razie. Pani Ewo, salony optyczne. Coraz bardziej też popularna dziedzina, ale też coraz więcej tych salonów optycznych jest na rynku. Ale ja na początek chciałam zapytać, jak to się stało, że Pani w ogóle zajęła się tą branżą?
Oczywiście przez przypadek, jak to w życiu bywa. Składałam CV do różnych firm i jedna z korporacyjnych firm optycznych dała mi szansę rozwoju w tej dziedzinie. Był to bardzo ciężki etap, bardzo taki dla mnie i dużo nauki było i dużo poświęceń, ponieważ codziennie z Tarnowa do Rzeszowa musiałam dojeżdżać, przez 3 miesiące się szkolić. I było to dla mnie bardzo takie na początku ciężkie do w ogóle do takiego ogarnięcia.
Ale czy Pani wcześniej w ogóle miała coś wspólnego z optyką?
Nie. Nie, ja w ogóle wcześniej to skończyłam magistra nieruchomości i jakby to totalnie inna branża. Tylko że w mojej branży wtedy nie miałam szans za bardzo na ten zawód, na pracę w zawodzie. I los chciał, że poprowadziło mnie do salonu optycznego. I na początku rzeczywiście był to ciężki etap, ale później zaczęło mi się to coraz bardziej podobać, bo ten zawód ma taką fajną misję w sobie, spełnienia takiego i modowego, ale i medycznego, więc fajnie jest tak pomagać innym ludziom widzieć świat w pięknych barwach.
Ale proszę powiedzieć, kiedy następował ten moment, kiedy Pani decydowała się w zasadzie o zmianie ścieżki swojego życia? Czy to było dla Pani stresujące, czy też bardziej pasjonujące? Czy to łatwo porzucić dawne marzenia i wejść w zupełnie nowe?
U mnie jest to wszystko bardzo łatwo, ponieważ jestem takim troszeczkę typem zawodnika hazardzisty, więc jeśli coś jest teraz tu i teraz, to jest tu i teraz i tak robimy. Więc po prostu samo przyszło.
Samo przyszło i się rozwinęło, ale jeżeli jesteśmy już właśnie przy cechach charakteru, bo ja tutaj w tym programie goszczę kobiety, które osiągają sukces w bardzo różnych branżach. I zawsze pytam właśnie, jakie ich zdaniem cechy pomagają w tym, żeby rozwinąć skrzydła, żeby na przykład w jakimś małym mieście rozpocząć działalność i na przykład zyskać właśnie chociażby w Polsce uznanie i rozgłos.
Myślę, że taką cechą jest determinacja i dążenie do celów swoich takich wyznaczonych, że jakby nie możemy słuchać tego, co inne osoby nam kierują, bo to jest ta inna osoba, ona ma swoje inne plany. Jeśli mamy coś postanowione w swojej głowie, to idźmy za tym po prostu, więc ta determinacja się liczy. I też wsparcie w najbliższych osobach, bo jeśli jesteśmy w tym wszystkim same, to jesteśmy takie osamotnione, a jeśli mamy się komu wygadać, komu wypłakać, to jest nam też łatwiej w tym wszystkim przejść do tego celu, który mamy zamiar osiągnąć.
Zapowiadając Panią, powiedziałam, że właśnie czasami ten wielki sukces okupiony jest dużą ilością pracy, czasem spędzanym na tej pracy. Jak było w Pani przypadku?
Tak jak Pani powiedziała, bardzo dużo pracy nad tym spędziłam, ponieważ gdy otwierałam salon Veni Vidi pierwszy, miałam też taki etap w życiu, że akurat się rozwodziłam i całą uwagę pochłonęła mnie właśnie praca i ona dała mi tak naprawdę siłę, więc miałam dużo pomysłów, dużo spędzałam czasu, bo można powiedzieć, że od 3 nad ranem do 24, więc tych godzin było zaledwie kilka na przespanie się, ale to mnie tak umocniło, że ja mogę to osiągnąć, mogę dać radę sama. Miałam też bardzo duże wsparcie właśnie w najbliższych. Sukces to jest taka kręta droga. Ona jest wyboista, czasami jest łatwiej, czasami jest trudniej, ale daje nam też dużo szans. I ja tą szansę dostałam od losu. Pokazało mi, że mimo tych utrudnień, które wtedy przechodziłam, jestem w stanie właśnie tą determinacją, tym, że skupię się na tym celu, dojść do tego. Nie wiedziałam, że to będzie aż taki sukces, bo to miał być po prostu zwyczajny salon optyczny, może troszeczkę ładniejszym wydaniu, a okazał się ogromnym sukcesem i fajnie jest tak widzieć, jak klienci wracają, jak polecają i jak po prostu widzą.
Ale to Pani historia jest takim przykładem właśnie na to, że coś, co człowiekowi może się wydawać takim hamulcem w życiu, prawda? No rozwód, wiadomo, stresy, to tutaj akurat było inspiracją do tego, żeby rozwinąć skrzydła. I czasami właśnie te trudniejsze momenty są potrzebne w życiu.
Tak, i ten trudniejszy moment był po to, żebym ja zrozumiała, że właśnie to, nie wiem nawet jak to nazwać, ale jakby pozbywa się trochę takiej kuli u nogi, która ci mówi, ty nie dasz rady, ty niepotrzebne ci to jest. I ja się tej kuli u nogi pozbyłam i uwierzyłam w to, że mogę dać radę, że dlaczego ja bym miała tego nie zrobić? Przecież każdy może, tak? I to tak naprawdę te hamulce siedzą w naszej głowie, więc po prostu wyczyściłam tą głowę wtedy.
A proszę powiedzieć, co sprawiło, że, bo rozumiem, że najpierw Pani pracowała w salonie optycznym, nauczyła się tego zawodu, nauczyła się jego tajników, sekretów, zauważyła, co jest potrzebne na rynku. Co sprawiło, że postanowiła Pani założyć własny biznes?
Tutaj powiedziałabym, że dni urlopowe, jak mam być szczera. 26 dni urlopu miałam na etacie i to dla mnie było za krótko, bo wychodzę z założenia, że świat jest tak piękny, tak mało mamy tego czasu, że chciałabym go po prostu całego zobaczyć. I skończył mi się ten urlop i stwierdziłam, że no może jednak będzie to dobry moment, żeby założyć swój biznes. I okazało się troszeczkę na początku inaczej, bo tego czasu było jeszcze mniej. <laughs> Ale teraz jak już jest wszystko takie ustabilizowane, no to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że było warto, że wszystkim polecam pójść swoją drogą. Tak jak po prostu ktoś czuje wewnętrznie, że chce to zrobić, to żeby zaryzykować. Nie ma tak naprawdę nic do stracenia.
A miała Pani w swoim życiu jakąś inspirację albo człowieka, który właśnie jakoś Panią tak pchał do przodu?
Teraz mam, jest mój partner. On jest moją wielką inspiracją i
Łzy w tym programie to taka już zasada. <laughs> Nasze bohaterki bardzo często się wzruszają. To wróćmy właśnie do tego, że partner jest dla Pani dużą inspiracją w życiu.
tak, on jest inspiracją, ale też wielkim wsparciem dla mnie, no bo jest w tych takich momentach i kryzysowych, bo nie powiem, każda myślę, że z nas ma takie dni i lepsze, i gorsze. Ja przynajmniej raz w miesiącu mam dni, że wszystko rzucam i mówię, ja się do tego nie nadaję, nie wiem, po co to zaczęłam robić, także on biedny musi tego wszystkiego wysłuchać, musi to wziąć na klatę, <laughs> czy chce, czy nie chce, ale też mam duże wsparcie w najbliższych przyjaciołach. Oni i od początku, odkąd właśnie miałam te problemy prywatne i powstawało we nim, wspierali mnie w każdym momencie, także jestem taką szczęściarą, że mam takie bliskie osoby, które są naprawdę szczere wobec mnie i kroczą za mną krok w krok. Tak jak dzisiaj tutaj na nagraniu jest ze mną też fajny zespół i wspiera mnie.
Tak jak już jesteśmy przy zespole, to w ogóle chciałabym, żebyśmy teraz porozmawiały właśnie o Pani biznesie. Tak jak mówiłam już, tych salonów w Polsce jest coraz więcej. Dużo jest, naprawdę mamy duży wybór. W takim razie czym Pani marka się wyróżnia, czym Pani salony się wyróżniają?
Przede wszystkim wyglądem wyróżniamy się. Mamy piękne skrzydła z okularów, gdzie chcemy pokazać naszym klientom, że uskrzydlamy ich widzenie. Nasza gablota w kształcie okularów też jest taka wyjątkowa, ale oprócz tego jesteśmy salonem, który jest przyjazny dla zwierząt, ponieważ u nas tutaj pracuje prezes, można tak powiedzieć, tak, prezes Turbo, tak, w drugim salonie jest prezes Wini, także na co dzień pracują z nami zwierzaki.
Prezes Turbo.
Wyróżniamy się też podejściem indywidualnym, bo praca w salonie optycznym to jest praca, która skupia się na potrzebach danego pacjenta. Każdy ma inne potrzeby wzrokowe, więc my musimy z każdym pacjentem przeprowadzić wywiad dogłębny, co tak naprawdę potrzebuje, do czego potrzebuje. I też w naszych gabinetach badają osoby tylko po studiach, które którzy to są optometryści, więc nie mamy czegoś takiego jak badania bezpłatne czy osoby po kursie. Stawiamy tylko na wysoką jakość. Jeśli chodzi o oprawki, to mamy marki niszowe. Nie mamy opraw modowych, ponieważ chcemy ubrać naszą osobowość, to kim jesteśmy, a nie ubierać logówki i chować się za nimi, więc wszystkie oprawki, jakie mamy, są z najlepszych manufaktur optycznych z całego świata. I tak naprawdę marki modowe od tych marek, od tych manufaktur optycznych biorą tak naprawdę wszystkie designy, jeśli chodzi o wzory oprawek, więc wyróżniamy się tutaj na wielu polach.
Czyli jeżeli chcemy być oryginalni i nie tacy jak wszyscy, to do Pani salonów, tak?
Zapraszam, tak, do Beni Vidi.
<laughs> A nie do tych takich znanych innych sieciówek, prawda?
<laughs>
Ale właśnie to, na co zwróciłam uwagę. Mówi Pani o osobach, które przychodzą do salonu nie klienci, a pacjenci, czyli jednak tutaj podkreślamy, że pracują Państwo nad zdrowiem swoich pacjentów, tak?
Tak, tylko i wyłącznie skupiamy się na tym, żeby każdy wyszedł od nas z jak najlepszą korekcją, z jak najlepszą rekomendacją i żeby w końcu zobaczył ten świat tak piękny, jak osoby, które nie mają wady wzroku.
A Pani Ewo, czym się różni okulista od optometrysty? Bo to jest taki nowy jeszcze zawód tak naprawdę. Kiedyś, no wiadomo, po okulary szło się do okulisty, ewentualnie potem do salonu dobrać tak estetycznie oprawki.
Teraz się to zmieniło. Jesteśmy, można powiedzieć, takim trochę supportem lekarzy, ponieważ lekarz okulista jest specjalistą od chorób oczu, więc idziemy do niego, jak mamy jaskrę, zaćmę, coś się wbije na przykład do oka i chcemy wyleczyć jakieś stany chorobowe, bądź też operację przeprowadza lekarz okulista. Optometryści natomiast to są specjaliści korekcji wzroku i higieny oczu, więc my tutaj skupiamy się głównie na tym, żeby dobrać odpowiednią korekcję, żeby widzenie obuoczne było poprawne. Prowadzimy terapię widzenia, więc tak jak rehabilitant rehabilituje całe nasze ciało, tak my rehabilitujemy nasze oczy i wzrok naszych pacjentów. Oprócz tego dobieramy soczewki kontaktowe i jakby kierujemy naszych pacjentów, jak poprawnie dbać o higienę brzegów powiek. Bo tutaj też o tym zapominamy bardzo często. Jak myjemy codziennie ciało, twarz czy zęby, to o oczach się zapomina, a te oczy tak naprawdę produkują specjalny film łzowy z takim, można powiedzieć, olejem, który nawilża nasze oczy. Bez tego oko się robi coraz bardziej suche. Mamy wrażenie, że są na przykład, jest piasek na powiekach i to wszystko się bierze od tego, że ta higiena brzegów powiek nie jest do końca poprawna, więc my też uczymy dbać o te oczy poprawnie.
Czyli jeżeli dbamy poprawnie o higienę oczu, to możemy na przykład uniknąć szybszego pogarszania się wzroku?
Tego nie unikniemy, ale unikniemy suchości oka i dyskomfortu na pewno.
A mam takie pytanie, bo właśnie zastanawiałam się, w różne ręce możemy trafić w życiu, prawda? Kiedy Coś jest nie tak i możemy zauważyć, że jakiś błąd jest popełniany, jeżeli chodzi właśnie o dobór okularów czy też badania wzroku. Na jakie rzeczy zwrócić uwagę, jak jest się takim pacjentem czy też klientem?
Mhm. Przede wszystkim zwracamy uwagę, kto bada nasze oczy. W tym momencie optometrysta jest zawodem medycznym, więc każda osoba ma obowiązek podbicia recepty pieczątką z numerem państwowym. Tak jak lekarze mają numer nadania zawodu, tak my tak samo i odpowiadamy za to tak jak lekarze. Więc jeśli nie ma na recepcie pieczątki, to już powinno nas zaniepokoić, że coś może być nie tak. Też zwracajmy uwagę, do kogo właśnie idziemy. Czy osoba jest tym optometrystą, czy jest tym lekarzem, czy raczej jest osobą, która jest tylko po parodniowym kursie i nie przedstawia się w żaden sposób. To tak naprawdę powinno nam pierwsze co zasygnalizować. Natomiast jeśli robimy okulary, jest wiele czynników, które mogą pójść nie tak. Takim pierwszym, myślę, no to będzie taki mocny ból głowy albo nie możemy się przyzwyczaić do tych okularów. To chyba takie pierwsze co. Tych czynników jest tak naprawdę dużo, więc ciężko odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. Tak jak do nas przychodzą pacjenci i uskarżają się na widzenie, no to my wtedy dopiero możemy sprawdzić, co poszło nie tak we wcześniejszych badaniach, bądź też w doborze okularu, bo dobierając oprawkę to też nie jest takie proste, bo my idziemy, myślimy, a no to wezmę pierwszą lepszą oprawkę i będzie fajnie, ale tak, a w naszym salonie pracuje stylistka, która dobiera pod wartości, dobiera pod kształt twarzy, pod kolor skóry, włosów i to wszystko ma ze sobą współgrać, żeby całość wyglądała pięknie.
Ta mi się podoba na przykład, prawda? Ale to jest chyba też tak, że okulary trochę podkreślają charakter nasz, prawda? I tak sobie wyobrażam, że jak przychodzi pacjent do Państwa salonu, to on też przychodzi z takim marzeniem, żeby wyjść z niego pięknym. Wy trochę jesteście takimi psychologami.
Jesteśmy, bardzo dużo też historii osobistych na co dzień słyszymy od naszych pacjentów. Oni mają czas, żeby się właśnie nam wygadać, że tak powiem. Mają czas powiedzieć o swoich marzeniach, o swoich problemach i my jesteśmy po to, żeby odciążyć ich od tego dnia codziennego, żeby właśnie ich wysłuchać, bo tak naprawdę to możemy nie mieć takich osób, które wysłuchają nas na co dzień, trzymamy wszystko w sobie, kumulujemy, a te okulary sprawią, że choć trochę poczujemy się fajnie, pewniej siebie i wyjdziemy. Dla nas to jest takie dodatkowe uskrzydlenie, ponieważ wychodząc od nas, ktoś jest naszą żywą reklamą i później fajnie wygląda, każdy to mówi i wracają jeszcze do nas znajomi tej osoby.
I tak jest.
I tak jest.
Bo słyszałam, że do Pani salonów przyjeżdżają ludzie z dużych miast, z Warszawy, z Krakowa.
Tak, z Krakowa, bardzo dużo z Anglii ostatnio przyjeżdża i z Niemiec. Także ostatnio nawet mnie zdziwiło, bo pacjentka przyjechała specjalnie z Anglii do Krakowa, później pociągiem do nas, zrobiła badanie, wybrała okulary i w ten sam dzień jeszcze wróciła do Anglii.
No to to jest najlepsza rekomendacja.
Tak.
To teraz chciałam poświęcić chwilę Turbo, Bo to nie jest tak, że Turbo jest tylko maskotką salonu, ale Turbo jest pełnoprawnym pracownikiem i tak naprawdę pełni bardzo ważną funkcję, bo do salonu bardzo często przychodzą również dzieci, prawda?
Tak, tak. Turbo jest, można powiedzieć, naszym szefem. Pokaż się, tak.
No, och, jak wie, że o nim mowa od razu. <laughs>
Tak, i Turbo pracuje z nami codziennie. Jak przychodzą nasi pacjenci, Turbo zawsze wychodzi do nas, oni go głaskają, więc już mamy taki, można powiedzieć, etap szoku za sobą, bo dzieci bardzo boją się białego fartucha. Nie wiem, czy to wyszło po pandemii, że bardzo dużo tego było w telewizji, prawda, tych fartuchów i te dzieci się troszeczkę, można powiedzieć, zamknęły na nas, ale jak wychodzi już Turbuś, to od razu wszystko mija, dzieci zaczynają z nami fajnie łapać kontakt, no i też jest takie zaufanie fajne między nami wtedy.
A Turbo ile już ma lat?
11.
No to już jest senior. Senior i poważny optometrysta.
Tak.
<laughs>
Tak, jest i jest czasami podczas badań nawet, gdzieś tam sobie śpi, czasami też chrapie. <laughs>
Pani Ewo, jak tak rozmawiamy o tych salonach, to ja już widzę, jaka to jest skala tego i biznesu, i sukcesu, i Pani takiej marki. Natomiast chciałam zapytać, a jak Pani właśnie łączy i biznes, i dom, i może pasję?
To tak naprawdę jest sztuka delegowania zadań, żeby każdy w zespole wiedział, co tak naprawdę ma robić. I we mnie pękła bardzo dawno temu taka, bo kiedyś też tak myślałam, że na wszystko będzie czas. A później jak tak zaczęłam badać tych pacjentów i oni zaczęli się zwierzać i powiedzieli w jednym momencie, i to był taki pacjent z Anglii, później ze Stanów, że on ma czas, on przyjechał tutaj już na emeryturę i on teraz będzie zwiedzać świat. A za parę tygodni przychodzi żona i mówi, że ona już nie odbierze tych okularów, bo już męża nie ma. I to było dla mnie takie, to my tego czasu nie mamy. I stwierdziłam, że okej, to praca pracą, ale to nasze życie jest takie najważniejsze i trzeba je brać garściami, więc w tym momencie mam taki system, że pracuję, pracuję, ale mam zawsze tydzień czasu dla siebie, żeby ta głowa odpoczęła, żeby właśnie coś zobaczyć, żeby zacząć tak naprawdę czerpać z tego życia, ile się da.
Ale tydzień co jaki czas?
Co 3 tygodnie. 3 tygodnie pracuję, tydzień odpoczywam.
Aha, czy...
<laughs> Ale to jest od samego rana do samego wieczoru, łącznie z sobotami, niedzielami jest ta praca.
Świetny system, to warto się zainspirować.
I tydzień właśnie odpoczywam, bo życie jest za krótkie, żeby je po prostu tak, żeby tak przeleciało, prawda? I nie chciałabym, nie wiem, jakbym miała teraz usłyszeć, że zostało mi parę dni życia, nie chciałabym myśleć sobie, kurczę, nie zrobiłam tego, tego, bo nie było czasu, bo inne rzeczy były ważniejsze, bo praca była na przykład ważniejsza, czy jakieś rzeczy, bo życie jest po to, żeby właśnie z niego korzystać. Praca jest tylko dodatkiem tak naprawdę do tego życia.
Pani Ewo, tak zastanawiam się na koniec, zawsze zadaję moim bohaterkom takie pytanie, jaka jest ich definicja sukcesu? Co Pani określiłaby właśnie patrząc na swoje życie, na swoją karierę zawodową, sukcesem?
Sukces Ciężko powiedzieć, co to jest sukces. Ja myślę, że sukces to są te małe kroki, bo on nie przychodzi od razu. Tak jak wcześniej powiedziałam, to jest taka kręta droga i bardzo wyboista i bardzo często spadamy mocno na ziemię. Natomiast ten pierwszy krok, który postawimy, że okej, zaczynamy to robić, wchodzimy w to, to już jest ogromny sukces. I ten spokój w głowie, że nie musimy czegoś robić, nie musimy dążyć do czegoś, nie musimy nikomu nic udowadniać, bo już to mamy.
Pani Ewo, to ja jeszcze raz gratuluję w takim razie i życzę fantastycznego rozwoju firmy i kolejnych pomysłów i kolejnych cudownych pacjentów, którzy tak doceniają Pani pracę ciężką i Pani kreatywność. I dziękuję za wizytę w programie.
Ja również bardzo dziękuję. Dziękuję za zaproszenie do programu. <laughs> Było bardzo mi miło.
A Państwa zapraszam na kolejny odcinek programu W szpilkach po sukces.